Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Trzecia niedziela okresu zwykłego to niedziela Słowa Bożego. Wolą papieża Franciszka celebrujemy ją w Kościele. Przypominamy sobie tę zasadniczą prawdę, że Słowem Bóg stworzył świat. Jezus głosi Słowo Boże, Ewangelię z tego głoszonego Słowa, z samego Jezusa i tajemnicy Jego życia, które jest Słowem Bożym. Rodzi się Kościół. W Słowie żyjemy, poruszamy się i jesteśmy, używając metafory Pawłowej. W dzisiejszej Ewangelii, a czytamy Ewangelię świętego Marka, Jezus po uwięzieniu Jana rozpoczyna swoje głoszenie dobrej nowiny. Rozpoczyna od zasadniczego wezwania. Nawracajcie się, bo czas się wypełnił, Królestwo Boże jest bliskie. I to pierwsza treść, nad jaką warto zastanowić się w niedzielę Słowa Bożego. Ewangelia, Słowo Boże mówi o przyjściu Królestwa Bożego. Czym jest to Królestwo? Jak je rozumieć? Czy chodzi o panowanie Boga, tak jak rozumieli je pierwsi apostołowie, fizyczne, polityczne w tym świecie i na tej ziemi? Czy ma coś wspólnego to Boże Królestwo z systemami, państwami, które znamy dzisiaj? Otóż kilka rzeczy może ukrywać się za tym ulubionym, bo używanym aż ponad 60 razy przez Jezusa pojęciem Królestwa Bożego. To może być panowanie Boga w historii, może to być Jego panowanie także i obecność w Kościele, w sakramentach, ale przede wszystkim jest to bliskość Boga, która przychodzi do nas w Jezusie i Jego panowanie w naszych sercach. Do takiego Królestwa Bożego Chrystus wzywa. Rozprzestrzeniania takiego Królestwa Bożego chce. Nasze życie jest przestrzenią Królestwa Bożego i Bóg, który w nim mieszka. Do tego Boga i do tej szczególnej przestrzeni prowadzi właśnie słuchanie Słowa Bożego. Królestwo nie jest tylko królestwem Ojca i Syna. W nim mamy miejsce my wszyscy, ale żeby do niego trafić, trzeba odpowiedzieć na Słowo Boże. Chrystus znajduje swoich pierwszych uczniów, powołuje ich swoim słowem w bardzo prozaicznych, życiowych sytuacjach. Jest nad brzegiem Jeziora Galilejskiego, oni są rybakami, tam właśnie ich znajduje przy pracy, kiedy czyszczą swoje sieci, kiedy przygotowują się do wypłynięcia na połów. To sugeruje, że Słowo Boże szuka nas i znajduje w naszych życiowych sytuacjach. Nie ma dla Niego złej sytuacji i złego momentu, żeby dojść i wniknąć w nasze serce. Równocześnie Jezus swoim słowem odrywa swoich uczniów od tego zwyczajnego życia. Robi to bardzo ciekawie. Mówi do nich, że staną się rybakami ludzi. To jest fraza, która jest symboliczna i równocześnie metaforyczna. Co to znaczy być rybakiem ludzi? Do czego powołuje Jezus swoim słowem swoich pierwszych uczniów? Połów ryb w Nowym Testamencie to obraz apokaliptyczny. Używa go także Mateusz, mówiąc o aniołach, którzy na końcu czasów po zapuszczeniu Bożej sieci wyciągną ją na brzeg, wyjmą ryby i rozdzielą te, które są dobre i złe. To obraz sądu i końca czasów, który już się zbliża wielkimi krokami do naszego ludzkiego świata. Co w tym obrazie mają robić uczniowie? Mają ratować ludzi, wyciągać je paradoksalnie z tego świata, który symbolizuje morze. Jesteśmy rybami, które wyciągnięte z rzeczywistości tego świata mają przenieść się do świata Bożego. Ryba wyciągnięta z wody ginie, ale równocześnie w tym obrazie Jezusowym daje się jej nowe życie. I to właśnie zadanie uczniów. Powołani słowem Pana mają przygotowywać siebie i ten ludzki świat na Jego przyjście, na Jego sąd. W ostatniej scenie widzimy uczniów, widzimy Piotra i Andrzeja, Jakuba i Jana, jak błyskawicznie odpowiadają na Słowo Boże, którym wzywa ich Jezus. Przechodząc, wpatruje się w nich, mówi do nich: bądźcie moimi towarzyszami. Dosłownie w tekście greckim używa się słowa akolutheo. W Ewangelii Markowej uczniowie są w szczególny sposób powołani do tego, żeby być tam, gdzie Jezus, żeby towarzyszyć Mu wszędzie tam, gdzie On pójdzie, a oni rzucają wszystko i idą za Nim. Niezwykły jest ten obraz, w którym zostawiają swoje stare życie, zostawiają ojca, zostawiają sieci, zostawiają pracę i idą za Nim. Wszystko dokonuje się natychmiast. Jezus jest jak imperator. On nie zaprasza, On powołuje, On wzywa. Można powiedzieć, że niemal rozkazuje, żeby za Nim pójść i ten rozkaz, moc Słowa Jezusowego pociąga ich za Nim. Wszystko dzieje się natychmiast w Jego historii. W Ewangelii Marka, kiedy Jezus otrzymuje chrzest w Jordanie, natychmiast otwiera się niebo, natychmiast wstępuje duch, ten duch natychmiast później zaprowadzi go na pustynię. Jezus będzie poruszał się bardzo szybko w Ewangelii Marka, bardzo często mamy do czynienia z tym greckim słowem euthys, natychmiast, szybko. To znaczy, że na Słowo Boże trzeba odpowiadać szybko. Nie ma co zwlekać, nie ma czasu do stracenia. Czas naszego życia jest gęsty od łaski, jak mówi Paweł, wypełniony łaską, skrócił się, skondensował, ale także nie mamy go, Bóg wie ile. Nie będziemy żyli całą wieczność. Im wcześniej odkryjemy w czasie naszego życia powołujące nas, dające nam sens życia Słowo Boże, tym dla nas lepiej. Na tę naszą odpowiedź i na naszą przygodę, na wędrowanie ze Słowem Bożym w tę niedzielę, ale także po drogach naszego życia, niech nas błogosławi Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo te święte księgi.